Normalnie nie wierzę. Naprawdę wyjechała. Żegnaj, Iris. Na zawsze.
Nataniel?
Iris! Ja myślałem, że wyjechałaś.
Nie wyjechałam. A właściwie najprawdopodobniej nie wyjadę.
<laughs> No, bo mam coś dla ciebie. Podoba ci się?
Jest uroczy. O! Dla mnie najwspanialsze w powrocie na ziemię było to, że znów mogłam zobaczyć Nataniela. A Oriana i Talia <laughs> cieszyły się, że wróciły na scenę. Mam przeczucie, że zaczynamy tu nowe życie, ale także, że czyha na nas nowe niebezpieczeństwo.
Touch the stars again and get together till the very end. We'll push you to the top, never going down. We got each other. Cheer the LoliRock, no one can make us stop. Touch the stars again, we're going higher till the very end. Yeah, you can count on us, never let you down. We got each other. Cheer the LoliRock, no one can make us stop.
<laughs> Teraz zobaczymy, co będzie, gdy to ona straci kogoś, na kim jej zależało.